Marek Papszun postanowił zaszokować piłkarską Polskę. Trener Rakowa Częstochowa na konferencji przed meczem z Rapidem Wiedeń nie gryzł się w język i wprost przyznał, że chce odejść do Legii Warszawa, z którą obecnie negocjuje. Wojciech Cygan, przewodniczący Rady Nadzorczej Rakowa Częstochowa, w wypowiedzi dla TVP Sport odniósł się do postawy szkoleniowca zespołu. Żeby zamknąć ten temat, komentarz do mojej sytuacji. Legia chce mnie jako trenera, ja chcę być trenerem Legii. To tyle, jeśli chodzi o komentarz do tej sprawy. Mam nadzieję, że dojdziemy do porozumienia i tak się stanie i nie będę musiał tego więcej komentować. Takimi słowami rozpoczął konferencję prasową przed meczem z Rapidem Wiedeń w Lidze Konferencji trener Marek Papszun. Szkoleniowiec Rakowa Częstochowa postanowił uprzedzić wszelkie pytania w tej sprawie i nie pozostawić żadnych wątpliwości. Słowa te wstrząsnęły polską piłką. Oto bowiem trener wicemistrza Polski w przeddzień meczu daje jasno do zrozumienia, że nie chce być już dłużej szkoleniowcem tej drużyny i zamierza odejść do wielkiego rywala tak szybko, jak to możliwe. Papszun został za takie zachowanie mocno skrytykowany przez ekspertów. Fakty są jednak takie, że największy problem ma Raków i jego właściciel Michał Świerczewski. Do wyboru ma bowiem albo postawienie się Papszunowi, co oznaczałoby współpracę z trenerem wbrew jego woli, albo puszczenie go do Legii, co byłoby równoznaczne z podważeniem reputacji własnego klubu. Do całej sprawy w rozmowie z TVP Sport odniósł się Wojciech Cygan, przewodniczący Rady Nadzorczej Rakowa Częstochowa. Nie widziałem konferencji. Jeśli trener tak powiedział, to wyraźnie tak uważa. Prywatnie mogę to skomentować, ale w rozmowie z trenerem Papszunem. Trener ma ważną umowę z Rakowem, wierzę w jego profesjonalizm i to, że będzie pracował tak, jak zdołał nas do tego wcześniej przyzwyczaić. Tyle, powiedział Cygan. Przed Rakowem teraz starcie Ligi Konferencji z Rapidem Wiedeń. Ten mecz już w czwartek 27 listopada o 18:45 w Częstochowie. Nie wiadomo, jak takie podejście trenera wpłynie na postawę zespołu. Wiele pytań o ich motywację było już po ostatnim starciu ligowym, w którym Raków przegrał u siebie 1-3 z ostatnim w tabeli Piastem Gliwice.